Zmieniłam siebie. Zmieniłam siebie, gdy popatrzyłam do wnętrza swojego. Uświadomiłam sobie, że mam tam serce, świat ciepła. Zmieniłam siebie bardzo, gdy serce otwarte umiałam zobaczyć w ludziach, którzy byli dookoła. Co takiego we mnie się zmieniło dzięki temu? Poczułam wartość moich uczuć. Wtedy postanowiłam, że nie dam się ciemności w myślach i uczuciach pokonać. Za każdym razem, gdy wracam myślami do chwili, gdy wydawało się, że sytuacja, w której byłam, nie rokuje niczego dobrego, przypominam sobie, jak miło było, że najistotniejsze mam wewnątrz siebie. To mogłam przekazać będącym obok i dniom kolejnym życia mojego. Nie gloryfikowałam ciemności nocy ani dalekiego horyzontu, do którego dojść nie mogłam. Nie bazowałam na tym, co bym chciała, czego nie miałam. Skupiłam się na tym, co mam w sobie piękne, dobre. Bez tego przecież nie byłabym sobą, bez tego nikt nie jest sobą tak naprawdę. Zmieniłam się bardzo, gdy zajrzałam w głąb siebie. Wtedy wszystko stało się prostsze. Nie bolało mnie, że byłam w życia biedzie. Jasność człowiek sam sobą tworzy we wnętrzu swoim, we wszystkim, co otacza ludzi. Trzeba wiedzieć, że prowadzi nas fala myśli, uczuć tam, gdzie jesteśmy nie ubodzy, ale bogatsi o więzi tworzone ze sobą, z innymi. Zmieniłam siebie bardzo, gdy poczułam siłę w sobie, gdy porządek rzeczy nastał we mnie. Uporządkowałam siebie od początku do końca, w każdy możliwy sposób. W synchronizowaniu was to porządkowanie jest celem. Wprowadzanie tego, co buduje siłę, pewność i nadzieję, że idziesz godnie do najbardziej wskazanego dla ciebie jutra. W energii wibracji niematerialności duchowej postaci jest tyle możliwości.
Dokonujesz wyboru, weryfikujesz wszystkie oferty istnienia. Nie boisz się, że błąd popełnisz, bo istnienie jest z tobą. Ta silna energia, skonsolidowana, jedność niebywałego rodzaju. Ona jest we współpracy z teraźniejszością twoją i perspektywą bez ograniczeń twojego jutra. Tylko bądź sobą. Otwórz serce. Zmieniłam bardzo siebie. Przeszłości już się nie zmieni. Ale to, co jest i będzie potem, można zmieniać, bo jest to w zakresie siły serca twojego. Twoje wiem przychodzi, nie ucieka od ciebie. Pokazuje ciąg dalszy do zrealizowania, ten najlepszy dla ciebie. Zmieniłam się, wielki spokój czułam. Byłam pozbawiona ludzkiej refleksji na temat przeszłości, tego niepokoju, że nie znajdę tego, co warto odszukać. Nie udawajmy sami przed sobą kogoś, kim nie jesteśmy. Nie udawajmy przed innymi kogoś, kim nie mamy być zamiaru. Nie udawajmy przed wszystkimi, że nie jesteśmy tacy, jacy jesteśmy. Jeśli coś ma się połączyć, zrealizować, to tylko wtedy, gdy jedno i drugie jest prawdą. Zmieniłam się pod wpływem tego rozumienia, że nie ma powodu pokazywać, że jestem silniejsza niż byłam, bardziej zaradna niż byłam, mądrzejsza niż byłam. Jeśli ktoś miał mnie pokochać, to taką, jaką byłam naprawdę. Ten świat, nawet gdyby ludzie w nieprawdach się zanurzali, jednak będzie reagował na prawdę. Tamten świat zawsze gloryfikował i gloryfikować będzie naturalne twoje ja, czystą energię, czyli prawdę.